Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu. Ten odcinek kieruję do rodziców, a będzie o czymś wyjątkowym. O tym, co najcenniejsze. O śmiechu, ale nie byle jakim. O tym dziecięcym i o tym, co dzieje się z rodzicami, kiedy ten śmiech przestaje być presją, a staje się ulgą. Zacznijmy więc od początku. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i zamknij oczy. Wyobraź sobie sobotni poranek. Wstajesz trochę wcześniej niż zwykle, bo to dziś, dziś jest dzień sesji zdjęciowej z twoim maluchem. Może to twoja pierwsza sesja, może kolejna, a może to wasza babcia wykupiła dla waszej rodziny pierwszą poważną sesję z takim hasłem: no zróbcie to wreszcie, zanim urośnie. A może to jedna z tych sesji, które odkładałaś od miesięcy, no bo przecież zawsze coś. Katar, ząbkowanie, nie ten moment, inne, ważniejsze wydatki. Ale dziś się udało. Wszystko dograne. Ubranka przygotowane poprzedniego dnia, maskotka spakowana, przekąski też. Najlepiej bez czekolady, bo wiadomo, fotograf się nie ucieszy z plam na buzi. Jednak bez względu na to, jaka to sesja i pomijając fakt, że wszystko już gotowe i spakowane, coś w środku trochę cię spina. No bo przecież to nie tylko pstryk i po sprawie. To dziecko, a dzieci, jak wiadomo, mają swój świat i swoje plany. Martwisz się, jak to będzie? Czy twoja pociecha będzie współpracować? Czy nie spanikuje? Czy nie rozpłacze się w pierwszej minucie i nie zejdzie z twoich rąk przez cały czas trwania sesji?
I wtedy przychodzicie w umówione miejsce. W studiu pachnie herbatą, ktoś wita was z uśmiechem i mówi: dzień dobry, cześć, nie martwcie się niczym, mamy czas. I nagle czujesz, że możesz oddychać, zyskujesz spokój. Powietrze staje się lżejsze, bo osoba w studiu nie oczekiwała od progu idealnego dziecka. Ta osoba powiedziała: dajmy mu czas, nie musimy się spieszyć. Bo dobra sesja dziecięca to nie walka z czasem, ani żaden casting. To nie pogoń za idealnym zdjęciem na okładkę magazynu. To spotkanie. A w tym spotkaniu nie chodzi o to, aby dziecko ładnie stało czy siedziało i uśmiechało się, bo tak trzeba. Dzieci są szczere. Albo się bawią, albo nie. Albo czują się bezpiecznie, albo się zamykają. Dlatego dobra fotografia dziecięca to nie ustawianie, to relacja, to łapanie chwili wtedy, kiedy się dzieje. Wtedy, kiedy mała rączka sięga po balon, kiedy oczy się śmieją bardziej niż usta, kiedy rodzeństwo zaczyna się turlać na kocu, tak jakby zapomniało, że ktoś obok w ogóle trzyma aparat i jest cichym świadkiem tych scen. Pamiętam taką jedną sesję z dwuletnią Marysią. Mama była zestresowana, bo córka właśnie miała etap wszystko na nie. Nie chciała założyć sukienki, nie chciała usiąść, nie chciała się bawić tym, co było przygotowane. Więc nie kazałam jej robić nic. Zostawiłam ją z tym, co miała pod ręką. Małą, szmacianą lalką i kartonowym domkiem. I wiesz co? W ciągu pięciu minut Marysia urządzała lalce piknik, a jej śmiech był tak zaraźliwy, że i mama zaczęła się śmiać razem z nią. A potem płakała, ale nie z nerwów, tylko z ulgi. Powiedziała mi wtedy, że to pierwszy raz od dawna, kiedy może po prostu obserwować jej zabawę, a nie ją popędzać.
I właśnie na tym polega magia. Dzieci nie są stworzone do pozowania. One są stworzone do bycia. I kiedy pozwolimy im być sobą, dzieje się coś absolutnie pięknego. Inna historia? Kuba, pięcioletni urwis z energią za dziesięciu. Rodzice ostrzegali mnie już w wiadomości. On nie usiedzi, nawet na sekundę. I faktycznie, Kuba był jak torpeda, ale w jego oczach było coś, co kocham najbardziej. Ciekawość. Więc dałam mu aparat zabawkę i zaproponowałam, żeby zrobił mnie zdjęcie. Nie minęły trzy minuty, a Kuba wpadł w tryb małego fotografa. Chodził wokół mnie, udawał, że ustawia ostrość, a ja mogłam w tym czasie fotografować jego zachwyt. Rodzice patrzyli na to z niedowierzaniem, a potem powiedzieli: my naprawdę nie wiedzieliśmy, że można robić zdjęcia bez krzyczenia uśmiechnij się do aparatu. To właśnie te momenty z nami zostają na zawsze. Bo wiesz, najlepsze zdjęcia nie powstają, kiedy mówimy uśmiechnij się. One dzieją się między uśmiechami. W tym, jak dziecko tuli misia, jak ziewa, jak wchodzi pod koc i wygląda tylko czubek jego nosa. W tej ulotnej minie, którą znają tylko rodzice i która znika szybciej, niż zdążyć wyjąć telefon z kieszeni. Rodzice często pytają mnie, a co jeśli moje dziecko się rozpłacze? A co jeśli się zawstydzi? A co jeśli nic z tego nie wyjdzie? A ja zawsze odpowiadam to samo. To też będzie część tej historii, bo dzieci nie muszą być grzeczne, ładne i ułożone. One mają być sobą, a fotograf ma być uważny. I właśnie wtedy, kiedy dzieci się śmieją, naturalnie, z całego serca, rodzice mogą wreszcie oddychać z ulgą, z wdzięcznością, z czułością, której na co dzień często brakuje w tym codziennym biegu.
Więc jeśli zastanawiasz się, czy sesja dziecięca to dobry pomysł, to nie pytaj, czy warto mieć zdjęcia. Zadaj sobie pytanie, czy chcę jeszcze raz poczuć tę chwilę. Bo zdjęcie to nie tylko obraz, to kapsuła czasu, to opowieść, do której można wrócić, kiedy dzieci podrosną i przestaną już tak często się przytulać. I może, tylko może, za kilka lat, otwierając album, twoje dziecko zapyta: mamo, a dlaczego wtedy tak bardzo się śmiałam? A ty odpowiesz: bo mogłaś i nikt cię nie popędzał. A ty masz swoją historię z dziecięcej sesji? Tą piękną albo tą z lekkim chaosem? A może marzysz o zdjęciach, które pokażą twoje dziecko dokładnie takim, jakie jest? Niewystrojone, <laughs> niepoukładane, ale prawdziwe. Napisz do mnie, opowiedz o tym. Może to będzie początek twojej własnej fotograficznej opowieści. Czekam z aparatem i z sercem. I bardzo Ci dziękuję, że wysłuchałaś dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że już wiesz, że i Ty możesz poczuć, jak powietrze wokół Ciebie staje się lżejsze. A jeśli chcesz więcej podobnych historii, zaobserwuj ten podcast, aby nie przegapić kolejnego odcinka, który już za tydzień w piątek o równej dziesiątej. Mam nadzieję, że znowu się spotkamy. Do usłyszenia!